Rozdział 12. Podziemia kwatery, tajemniczy staruszek, wojenny romans, strażnik Werwolfu, bunkier ze słupami, opowieść o zamachu, porwanie Zosi. Ruszyliśmy naszą sporą gromadą na zwiedzanie kwatery. Siłą rzeczy musiałem być przewodnikiem. Stanąłem niedaleko brzegu jeziora pod ogromnymi sosnami. Przed nami był głęboki dół i resztki ceglanych ścian. Tutaj musiały być jakieś pomieszczenia gospodarcze albo willa, ocenił Sarmata. Właśnie w tym miejscu stał dom Edwarda Wagnera, głównego kwatermistrza sztabu generalnego, rzekłem. W piwnicy była sauna, w której spiskowcy, wykorzystując szum wody i syk pary, nie obawiając się podsłuchu, mogli swobodnie rozmawiać. Tu zapadały ważne decyzje dotyczące zamachu na Hitlera. Harcerze patrzyli na dół z niedowierzaniem. Tak, historia czyha na nas na każdym kroku, powiedział olbrzym, jakby czytając w myślach młodzieży. Od nas zależy, czy potrafimy takie miejsce uszanować i przekazać następnym pokoleniom ich wartość. Poszliśmy dalej tunelem wśród leszczynowych zarośli. Doszliśmy do drogi biegnącej równolegle do brzegu jeziora. Najdalej na prawo znajduje się schron obronny oraz pompownia straży pożarnej, powiedziałem. Przed nami ogromna budowla, identyczna z tą tam dalej, którą wczoraj zwiedzaliśmy z Zosią. Obok stoi schron obronny i resztki fundamentów baraku kwatermistrzostwa. Harcerze natychmiast pobiegli oglądać bunkry. Schron obronny był jakby miniaturą tego większego. Miał taki sam rozkład pomieszczeń, lecz jego mury miały grubość zaledwie 2 metrów. Pozbawiony był dodatkowego 4-metrowego płaszcza ochronnego, nie miał też korytarza biegnącego przez całą długość obiektu. Sarmata z uwagą przyglądał się jego maskowaniu. Co to jest? W końcu zapytał. To mieszanka zaprawy murarskiej i trawy morskiej, odpowiedziałem. Latem świetnie zlewa się z tłem soczystej zieleni, a zimą szarzeje i nie odbija się tak mocno na tle białego śniegu. Gdy harcerze spenetrowali wszystkie zakątki, łącznie z piwnicami baraku kwatermistrzostwa, poszliśmy dalej. Obok schronu wywiadu stoi transformatorownia i schron obronny, kontynuowałem opowieść. Jak widzicie, na ścianie znajdują się jeszcze resztki napisów trafo. Z tyłu są pomieszczenia dla obsługi. I znowu wycieczka rozpierzchła się na wszystkie strony. Uważajcie, tutaj jest pełno dziur po studzienkach, którymi biegną kable i rury, ostrzegałem. Łatwo złamać nogę. Teraz skierowaliśmy się na północ do resztek elektrowni i kotłowni centralnego ogrzewania, które znajdują się tuż przy drodze Kętrzyn-Węgorzewo. Oba bunkry połączone są ze sobą dwupiętrową rampą, tak dużą, że mogły na nią wjeżdżać ciężarówki. Oba schrony kryją w sobie ogromne sale. W elektrowni widać resztki leży, na których spoczywały agregaty prądotwórcze.
Słyszałem, że teren kwatery wydzierżawił jakiś przedsiębiorca z Warszawy, który chce tutaj zrobić muzeum i małą knajpkę, odezwał się olbrzym. No, to ma szansę zarobić kokosy, mruknął Jacek. Skierowaliśmy się w głąb lasu brukowaną drogą. Od razu po lewej stronie natknęliśmy się na blisko 6-metrowej wysokości schron, który krył kiedyś pompownię wody i wartownię. Dalej, wzdłuż drogi, widać było znajdujące się po prawej stronie schrony obronne i resztki fundamentów baraków. W jednym z bunkrów harcerze odkryli całe jeszcze dwudzielne stalowe drzwi. W tym rejonie znajdowały się pomieszczenia robocze sztabowców różnych rodzajów wojsk, powiedziałem. Idąc dalej, po lewej stronie natknęliśmy się na kolejną transformatorownię oraz kotłownię. Przed kotłownią było wejście do jakiegoś pomieszczenia pod ziemią. Jacek zgłosił się na ochotnika, że tam wejdzie. Dołączył do niego Piotrek. Zeszli po drabince i wyszli po minucie. Nic tam nie ma, tylko jakieś szmaty i błoto, orzekli wychodząc. A państwo tak dokładnie zwiedzają bunkry? Nie lepiej poopalać się? Aż podskoczyliśmy na dźwięk tego głosu. Za nami stał staruszek, ubrany mimo upału w skórzany płaszcz i spodnie koloru szarej zieleni. Na nogach miał wysokie sznurowane buty za kostki. Miał czerstwą, opaloną twarz i gęste siwe włosy. Mimo podeszłego wieku trzymał się prosto. To wasze jachty i samochody są tam nad jeziorem? Znowu zapytał. Mówił z dziwnym akcentem. Chcecie tu nocować? Kiwnęliśmy głowami. A nie boicie się ducha kwatery? Co to za duch? Dopytywał się olbrzym, przygotowując notatnik i aparat fotograficzny. I po co pan chce mi robić zdjęcie? Rzucił dziadek, jednak nie protestował, gdy trzasnęła migawka. Nie słyszeliście historii o oficerze, który tu popełnił samobójstwo? Młody kapitan przyjechał tutaj do pracy prosto z frontu wschodniego. Miał przedstawić wyniki wstępnych prób z nowym karabinem szturmowym. Tam, w mieście Brygidy, mieszkały kobiety. Jak to żołnierz frontowy, który całe dnie spędzał w okopach, z dala od wielkomiejskich rozrywek, zakochał się w jednej z nich. Ona w nim też. On już pierwszego dnia naraził się pewnemu generałowi, stwierdzając, że nie ma pojęcia o tym, co dzieje się na froncie. Ten generał postanowił się zemścić. Obiecał Niemce, że jeżeli zostanie jego kochanką, to załatwi jej jedynemu bratu przeniesienie do spokojnej służby na wale atlantyckim. Cała jej rodzina zginęła w nalotach i miała tylko brata. Zgodziła się na propozycję generała. Kapitan załamał się i strzelił sobie w łeb. Przeniesiony żołnierz zginął w pierwszym dniu inwazji aliantów w Normandii. Widziałem, że nie było dziewczyny, która by dyskretnie nie ocierała łez. Staruszek patrzył na nie dobrotliwie. I ten kapitan tutaj straszy? Zapytał olbrzym zawzięcie notując. A, jedni mówią, że to duch, inni, że strażnik kwatery. Jaki strażnik? Odezwał się Jacek.
Nie słyszeliście, że Niemcy przy ważnych obiektach kryjących ich tajemnice zostawiali strażników? Tutaj kiedyś zginął taki jeden, co odnalazł wejście do tunelu technicznego. Wrócił tylko do domu po latarkę i łom. Powiedział rodzinie, że będą bogaci. Słuch po nim zaginął. Szukała go milicja z psami, ale zwierzęta zgubiły trop gdzieś w lesie. Podobno ci, którzy za bardzo chodzili po tych bunkrach, mieli różne wypadki, potłukli się, więcej nie chcieli tutaj wracać. Słuchaliśmy tych historii, a dreszcze nam chodziły po plecach. Staruszek pożegnał się z nami i zniknął między drzewami. Dziwne, naprawdę niesamowite, mruczał olbrzym. Może ten strażnik to jakiś były członek Werwolfu, orzekł Sarmata. A oni tutaj działali? Zapytała Zosia. Tak, odezwał się olbrzym. Ta historia zaczęła się naprawdę niezwykle. Hans Prutzmann, SS Obergruppenführer, szef Werwolfu, przybył do Królewca na początku 1945 roku. Wszyscy niemieccy dowódcy wiedzieli już, że zbliża się czas ofensywy radzieckiej. Chociaż Prusy Wschodnie w propagandzie nosiły miano twierdzy Führera, doskonale wiedziano, że będzie ona musiała paść. Dla Niemców ważniejszy był Śląsk. Obrona tego rejonu przez miesiąc pozwalała na prowadzenie produkcji przez następne 2 miesiące. Mimo to na terenie Prus powstały pierwsze oddziały Werwolfu. Miała to być podziemna armia atakująca okupanta, zadająca mu cios w plecy i oczekująca nadejścia odsieczy. Prutzmann, przyjeżdżając do Królewca, miał już prawie gotową listę pierwszych wilkołaków. Wybrano szóstkę ochotników znających teren, język rosyjski, polski oraz gwarę mazurską. Dodatkowo doskonale znali się na sztuce wojennej. Ich zadaniem było organizowanie sieci współpracowników w terenie. Podobne techniki stosowali polscy spadochroniarze przerzucani do okupowanej Polski zarówno z Zachodu, jak i z ZSRR. Identycznie działają obecnie elitarne jednostki amerykańskich Zielonych Beretów. Widziałem to na filmach, wtrącił Jacek. Na czele pierwszej jednostki stanął Hauptsturmführer SS Bruno Altenwald. Walterowi Wiese, jednemu z wilkołaków, dostarczono dokumenty Waltera Lęckiego, niemieckiego komunisty. Grupa przedarła się do Puszczy Boreckiej. Jej zadaniem było wysadzenie radzieckiego sztabu, który zajął giżycką twierdzę Boyen. W Giżycku fałszywy Lenke zgłosił się do wyzwolicieli i zaoferował gotowość współpracy z okupantem. Został skierowany do pracy w kontrwywiadzie III Frontu Białoruskiego. W dniu 1 maja 1945 roku, gdy Rosjanie fetowali robotnicze święto, Lenke z drugim komandosem próbowali podłożyć ładunek wybuchowy. Coś jednak nie zadziałało i obu mężczyzn szybko ujęto. Niemcy wpadli w ręce oficerów śledczych, którzy wypracowanymi już metodami zmusili ich do wskazania miejsca ukrycia całej grupy. Był to jeden z bunkrów w Puszczy Boreckiej. Do ataku wyznaczono kompanię piechoty uzbrojonej w broń maszynową, granaty, gazy łzawiące. Szybki szturm zakończył się sukcesem. Dwóch wilkołaków zabito, jednego ujęto, a dowódca popełnił samobójstwo.
Więcej grup Werwolfu powstało jednak na Śląsku. Może rzeczywiście ich potomkowie strzegą hitlerowskich tajemnic. O strażnikach wspominają również ludzie penetrujący góry Sowie i podziemia zamków Książu. Potraficie dobrze nastraszyć, stwierdziła jedna z harcerek. Już trochę mniej weseli kontynuowaliśmy zwiedzanie kwatery. Do kotłowni schodziło się po kilku schodkach. Skręciliśmy w lewo i weszliśmy do niskiego pomieszczenia, gdzie znajdował się jakiś zsyp. Dalej była hala wysoka na 7 metrów, szeroka na 10 i długa na 20. Pod sufitem widać było resztki prowadnic i bloczków. Idąc dalej doszliśmy do fundamentów baraków generała Adolfa Hausingera, szefa Wydziału Operacyjnego, a następnie kolejnych szefów sztabu. Obok stały kwatery generała Ericha Fellgiebla, szefa łączności kwatery. Za nimi natknęliśmy się na zwykły z pozoru schron obronny. Tuż do betonowego fundamentu przylegały ściany baraków. Na jego dachu stało 12 słupów. Po co te słupy? Zapytała Zosia. Pewnie do rozwieszania siatek maskujących, orzekł Sarmata. Może chcieli go obudować dodatkowym płaszczem ochronnym, domyślał się Jacek. Myślę, że wszyscy po trosze macie rację, odezwał się Olbrzym. Patrzcie na te resztki cegieł przy jego ścianach. Sądzę, że był obudowany cegłami, żeby z góry wyglądał jak zwykły barak. Wtem z wnętrza bunkra wypadła blada jak ściana blond piękność, w której kochał się Jacek. Boże, tam ktoś jest! Krzyknęła. Zmroziło nas. Piotrek i Czesio pierwsi weszli i wyszli po chwili, śmiejąc się do rozpuku. Tam jest ogromna sowa, powiedział Piotrek. Jest trochę zdziwiona gośćmi, więc jej nie przeszkadzajmy. Głębiej w lesie, blisko torów, znaleźliśmy dwupiętrowy budynek, który mógł być garażem albo magazynem. Poszliśmy dalej do torów, które kiedyś łączyły Kętrzyn z Węgorzewem, a przy okazji wszystkie hitlerowskie kwatery na Mazurach. Tuż przy nich znaleźliśmy piwnicę stacji kolejowej. Proponuję resztę zwiedzić jutro. A teraz chodźmy na kolację, odezwał się Sarmata. Rzecz jasna, zapraszam wszystkich na ognisko. Nieco już zmęczeni chodzeniem, przystaliśmy na tę propozycję, tym bardziej, że na niebie pojawiły się deszczowe chmury. Wkrótce zaczął padać deszcz. Harcerze z Sarmatą na czele poszli do leśniczego po drewno na ognisko. Gdy wrócili, Sarmata poprosił mnie na bok. Zapytałem leśniczego o tego dziadka, powiedział. Nikogo takiego w okolicy nie znają. Dziwne, prawda? Dziwne, musimy mieć się na baczności, odpowiedziałem. Gdy nad ogniskiem wisiał już las patyczków z kiełbasami, Sarmata poprosił, żebym opowiedział harcerzom o zamachu na Hitlera. Pozwólcie, że najpierw puszczę wam pewne nagranie, zaproponował Olbrzym. Czy ktoś ma magnetofon na baterię? Jeden z harcerzy miał i szybko przyniósł z jachtu. Olbrzym włożył kasetę i usłyszeliśmy głos starszego mężczyzny.
Od 1940 roku pracowałem przy budowie szosy z Olecka do Suwałk. Miała ona służyć wojskom niemieckim do szybkiego przemieszczania dywizji pancernych w stronę granicy z ZSRR. Jako 14-letni chłopak zostałem wyrwany z rodzinnej wsi położonej między Raczkami a Suwałkami do ciężkiej pracy. Pod koniec maja 1943 roku skierowano mnie do Powiatowego Zarządu Dróg w Suwałkach. Tam spotkałem 30 innych mężczyzn. W Suwałkach zostaliśmy otoczeni przez grupę uzbrojonych pracowników organizacji Tota i przewiezieni pociągiem do Kętrzyna z przesiadką w Ełku. Wszyscy robotnicy z mojej grupy zostali zakwaterowani w barakach w Srokowie. Na stacji w Kętrzynie grupa robotników, w której pracowałem, zajmowała się rozładunkiem wagonów z cementem i wapnem. Dziennie każdy z nas musiał rozładować jeden 24-tonowy wagon z cementem i pół wagonu z wapnem. Jako ubrania robocze otrzymaliśmy stare mundury francuskie i polskie, przefarbowane na czarno, żeby nie było widać załatanych dziur. Ciężka praca zajmowała nam cały dzień. Zdarzało się, że spaliśmy po 3-4 godziny na dobę. W tym czasie Kętrzyn przypominał metropolię. Wszędzie dookoła miasta stały baraki, w których zakwaterowano przymusowych robotników. Przy budowie kwatery pracowali ludzie z kilku koncernów wcielonych do organizacji Tota. Wyładowane worki z wapnem i cementem były przewożone ciężarówkami do Gierłoży, a potem do magazynów, które znajdowały się także w kętrzyńskich koszarach artylerii. Zapasy były tak duże, że w garażach mieściło się tylko kilka czołgów. Wiosną 1944 roku moją grupę przeniesiono do Karolewa, gdzie mieliśmy zająć się rozładunkiem wagonów z prętami zbrojeniowymi i deskami na szalunki. Obok rampy stali niemieccy fachowcy, którzy giętarkami przygotowywali pręty. Przy tej pracy kilka razy widzieliśmy pociągi specjalne. Przed każdym ich przyjazdem na torach ustawiały się posterunki policji kolejowej. Wartownicy stali co 50 metrów. Każdy specjalny skład kolejowy składał się z trzech wagonów uzbrojonych w przeciwlotnicze zenitówki umieszczone z przodu i z tyłu. W normalnych wagonach osobowych siedzieli goście Hitlera w białych rękawiczkach. W takich chwilach robotnicy mówili: jedzie droższa skórka niż z lisa. Takie pociągi przyjeżdżały do Gierłoży średnio raz, dwa razy w tygodniu. Jedynym moim dowodem na to, że pracowałem w Kętrzynie, jest zdjęcie, które mi zrobił tajemniczy kapitan Luftwaffe. Pewnego dnia poszedłem z kolegą na spacer. W Karolewie zatrzymał nas kapitan. W tamtych czasach każdy robotnik musiał już z daleka zdejmować czapkę przed Niemcem w mundurze. Byliśmy zszokowani tym, że oficer chce nam zrobić fotografię. Niemiec ustawił nas przy kościelnym płocie, trzasnęła migawka, a oficer zapisał sobie nasz adres i obiecał przysłać nam swoje dzieło. Po kilkunastu dniach zdjęcie rzeczywiście przysłał. Najdziwniejsze, iż w obiektywie nie zmieściło się tło, a widać było, że Niemiec celuje obiektywem w kościół, stojący za nim szpital SS i las, gdzie znajdowała się kwatera Hitlera. Przypuszczam, że tego dnia spotkałem alianckiego szpiega.
Później skierowano nas do wyładunku kamieni. Byliśmy świadkami historycznej chwili, czyli zamachu na Hitlera. W południe z terenu pobliskiej kwatery doszedł do nas huk głośnego wybuchu. Po chwili z lotniska wystartował czterosilnikowy samolot. Po niecałej godzinie koło nas przejechała kawalkada Mercedesów, które zajechały pod szpital w Karolewie. Wysiadło z nich kilkunastu esesmanów, którzy eskortowali Hitlera. Po jakimś czasie Hitler wyszedł od lekarza z obandażowaną ręką. To opowieść mieszkańca Olsztyna, powiedział Olbrzym, wyłączając kasetę. Cieszę się, że udało mi się do niego dotrzeć i zachować jego wspomnienia. To ta historia, którą napotykamy na każdym kroku. Takie rzeczy trzeba chować dla następnych pokoleń. Zosia poszła spać na jacht z harcerkami, a ja ułożyłem się w Rosynancie. Około godziny 1 w nocy Zosia przebudziła się. W kabinie było duszno, więc postanowiła ubrać ciepły sweter i wyjść do kokpitu pooddychać świeżym powietrzem. Nagle na pokładzie usłyszała ciche kroki. Otworzyła drzwiczki i wyjrzała na zewnątrz. Nagle ktoś szorstką i śmierdzącą dłonią zakrył jej usta.